Join Captain Jack Sparrow on his voyage to reclaim the Black Pearl as Captain Barbossa tries to reverse the curse of the undead. Continue the journey all the way to the all-new your own LEGO Pirates of the Caribbean, the video game.
O, tylko, o, chwila, czekaj, to jedna minutka, o, bo coś w oko wpadło. Dobra. <coughs> Hej, cześć, witajcie ludziska już w 15 odcinku LEGO Piraci z Karaibów The Video Games. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku był, czekaj tam, była ta zasoba nie zasoba piratów, tylko zbiórka piratów, <laughs> no, tak to nazwę. Zbiórka o, dzień dobry kolego. Dobra, kupię ci. Jak widzicie, powoli pieniędzy nie mam, ale za to zobaczcie, ile mamy już postaci zakupionych. Chociaż słuszni. Ej, ej, co mnie bijesz, co mnie bijesz? Mordeczko, no kolego. Nie bij mnie, okej? Chyba, bo ja cię kupić mogę, nie? Za to, że z tobą zawalczę, to widziałem, że tam cię kupić mogę. O, K. Dobra. Zakupię cię za te 10. Dlaczego mnie zabiłeś? Dlaczego zostałem zabity? 25. Dobra, kupię. <laughs> A ja kupuję tej ludzi. Chwila, to nie tu. No nie bij mnie, człowieku. <clears throat> Czekaj, na krańcu... Tak, na krańcu świata to było. <clears throat> Sorry za moje gardło. O, to było to. Trybunał Braci. O. <clears throat> Teraz robimy rozdział 5, Wir. Także zaczynajmy, zobaczymy tryb fabularny. A i w końcu znalazłem jakoś... Znaczy to nie jest jakaś super rybowanka, ale weekendy z monsterkiem. Albo z monsterem. Weekend z monsterem, o, coś takiego. <laughs> Wymyśliłem przed chwilą to. Sądzę, że tak będzie się nazywał każdy weekend. Jeśli będzie coś, jeśli będę miał jakieś gry, takie jak Lego albo inne. No takie dziecięcie gry. To wtedy będzie się weekend nazywał Weekend z Monsterem. To jest dobry pomysł. A mu oko skacze. No. Po co się bić, skoro można grać w ciupagę po męsku? Jak się idzie bić z kimś, to wiadomo, ciupaga. To jest męska walka. O nim zapomnieli, to nie ma jak przejść.
A pozamieniali, pozamieniali. O, to są te skarby. <clears throat> Potrącił wszystko. Rozruszył, wyrzucił. Dobra, jedna rzecz. Ona rośnie. Ona urosła. O, teraz co będziemy szukać? No i znowu ja mam ich. Ja znowu nie mam ich, tylko po prostu znowu muszę ich, wiecie, coś tam z nimi zrobić. Chwila, chwila. No zobaczcie, jak ona urosła, ta typiara. Dobra, to tak, zniszczymy. O, proszę bardzo, a może marchewka może być? Marchewka nie może być. Chyba nie może być. Ho! Proszę, znalazłem. Oh yeah. Ale ja dobry jestem. Dobra, pozbieramy tutaj, weź to. Naciskam L-kę zamiast kelki. L-kę zamiast kelki, co? <laughs> O, chwila, bo tam coś mogę rzucić. Zaraz to zrobimy. Tutaj coś mogę zdobyć, widzę. Oprócz tego tutaj są hajsy. Dobra, nie mogę tego zdobyć. Dobra. Turner, bo ty tam się zaciąłeś, ja tam widzę, ale cię na szczęście odblokowałem. Przytrzymajmy H, rzucimy tutaj. Nie wiem, co to nam dało, to nam dało jakąś linkę. A co tam linka nam da, to tego nie wiem. A w ogóle ktoś doskoczy do tej linki? Ja doskoczę bez problemu, dobra. Jeszcze chciałem tutaj to zniszczyć, ale dlaczego ono tak urosło? No wiadomo, czemu tak urosło, my wiemy, o co chodzi. Jeśli oglądaliście, to wiecie, powinniście wiedzieć przynajmniej. Ej, no człowieku, czemu ty to tak wyrzuciłeś chamsko? Znaczy bezczelnie. Tak brzydko to wyrzucił, miałeś mu dać to w rączki. Oko! Oko, oko, oko. Dawaj te łoczko. Dobra. Aha, my rzucamy rzecz i ona rośnie, tak? No ja nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. Czy ja wiem, że to taki wspaniały pomysł jest? Tak niezbyt. <laughs> Bo nasz statek rozwali, no. Na czym będziemy pływać? Dlaczego to mnie blokuje, ja się pytam. Oho. Co ja zrobił? Ja w to tylko uderzyłem. Nic więcej. Hops. A. Na krawędzi życia. Cioch. O nie, to tutaj gdzieś odblokowanie coś będzie pewnie. Dobra, to znowu rzucamy. Aha, ten oka szuka, okej. To znowu rośnie. Yeah. Ciekawe, jak bardzo urośnie. Mogę tutaj coś zrobić? O, patrzę przez lunetę. A co to nam da?
O! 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 O, jak fajnie. O! Patrzcie. Nie wiedziałem nawet o tym, a jak... No dobra, dobra. Śmieszna sprawa, śmieszna. A nie, mogę coś jeszcze tam zrobić? Znaleźć coś? Kogoś? Sumo. I sumo, co nam dasz? O! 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 Jak miło! Kolego, dziękuję. Przyjacielu mój. Kochany przyjacielu, dziękuję ci. Za schemacik. Nie wiedziałem, że taki hojny będzie. Ale beka, beka w sumie. A jak ja mam tam to zdobyć? Nie mam tutaj co chciał. Czekaj, bo tutaj gdzieś linka była, prawda? Prawda. A, zapomniałem, zasubskrybuj to mój kanał, ci, którzy nie subskrybują. Zapraszam serdecznie do subowania mojego kanałku. Oj, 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 chwila, chwila, bo tutaj jakieś problemy są, widzę. O, z chodzeniem! Dobra, ale żyję, żyję, nic mi nie jest. Tam chciałem zjechać, panie. Dobra, <clears throat> rzuć to, no. Ludzie, no. Dobra. I co jeszcze nam zostało? 3 z 8, czyli jeszcze 8 na 3. Nie 8, czekaj, to parówka. Precel. Parówka i precel, dobra. Rozumiem. Wszystko rozumiem. Zniszczymy ster, nie będziemy mogli kierować starą perłą, ale to nic nie szkodzi. Tutaj coś jest? Nie, nic nie jest. Wydawało mi się, że coś tutaj będzie. No, ale jednak nie ma. Hopś. Kolego, jak ty tam nie doskoczyłeś, weź ty mi powiedz. O. Dobra, hopś. Siup. Siup. Musiałem wziąć, przepraszam. <laughs> Ale za bardzo to kosiło. Ops, dobra. Bieg, zjazd, cyk. Okej, tutaj możemy coś zrobić. To robimy. Cyk, cyk. I co to nam da? Uuu. Oj, dało nam to paróweczkę, jak fajnie. Dobra, czyli jeszcze w jedno miejsce musimy tam strzelić, widzę. Jak zrobić tego precla? Oho, co to jest? Co jest? Co ją wzięło? Co ją zaatakowało? Czym to jest? A jak tego precla ja mam zdobyć? O! To tam fajnie trafił, nie?
To fajnie trafiło na ten statek. A tak to mam zrobić. Cyk, wziąłem. Hops, precel. O, szybko, na górę. Dobrze jest. No i co teraz? Mamy wszystko. Ojo, co się stanęło? Okej. Nie mam pojęcia. Aha. Ona stanęła się krabami takimi białymi. I jakiś wir się zrobił. Okej. Czarna perła i jak ten się... Chwila, chwila. A, tutaj jeszcze coś mamy. Teraz robaki nam będą przeszkadzać. No nie. A, no. No to będzie tutaj gruba akcja. Ho, ho! Dwa serduszka od niego som dostał. Chyba. Nie wiem, czy dwa? Do niego som dostał, czy coś nie? Ile to nic nie widzę, przejście, ludzie. Bo nie wiem, co mam tutaj zrobić. A zaraz się dowiem pewnie, także będzie wszystko git. To mogę uderzać? Mogę, ale nic mi to nie daje. Szczerze mówiąc. Dobra, Jack Sparrow będzie tutaj potrzebny. Nie, to trzeba zniszczyć, to trzeba ustawić. Nie, to trzeba pokręcić jeszcze raz i jeszcze raz. O, proszę bardzo. Zrobione. <clears throat> Dobra, to budujemy. Cyk. Szybko, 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 tutaj zanim kraby cokolwiek zrobią. O, doszły kolejne klocuszki jakieś. No przecież ja stąd nie trafię. Chyba. Czekaj ta. Za wysoko. Chociaż? Uuu, dobrze. Ale wycelował za pierwszym razem. Ej, no kolego. A ty mnie nie bij. Ja ci nic nie zrobiłem. No kolego, no. Tak się nie robi. Oj, o. O, fajnie. Zabij to mnie. Jej. Ale się cieszę z tego powodu. Dobra, to ja muszę ich pokonać najpierw. Bo będą mi tutaj przeszkadzać. Dobra, cyk, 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 szybciutko. Nie bij mnie. Co mnie bijesz? Dobra. Miejmy nadzieję, że jest dobrze. I... Uhuhu, oh yeah. Udało się. Udało nam się. O, armata sama spadła, ale miło. Mogę zbudować? Dziękuję.
<clears throat> Więc tak, budujemy armatę. No kolego, nie bij mnie, bo nie mam serduszek więcej, mam ostatnie serducho. A ty mnie chcesz zabić. Dobra, szybko, go, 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 Power Rangers. O, uwaga, tak, dobrze trzeba wymierzyć. Lekko wyżej i będzie dobrze. 3 razy za pierwszym razem. To się nazywa aiming. Dobra, i co teraz? Dobra, jest filmiczek. O, Jack Sparrow uwolniony. Klucz do skrzyni. Jak się tam znalazł szybko? Co jest? Ale się ściągają, myślę, że nie widzą. Ej no! Aha, będzie wojna. Nie! Jak tak mogłeś? No! No! Ho! Kiedy ja mogę go zranić? O, zraniłem go. Ho! Ho! Cyk! Nie, bo widzę, że go muszę poskładać. Zaraz go tam poskładamy. Ale chwileczkę. Tutaj są ważne rzeczy. Ważne itemsy. O, jak fajnie miło. Jak wysoko, fajnie. No, ale tam wyżej, to ja już tam nie wejdę. Panie. Ale wlazłem tutaj. O nie! Nie! No! Dobra, żyję. Żyjemy, jest dobrze. <clears throat> Dobra, zrobiliśmy dziurę, jest woda. Jest fajnie. Co ta małpa tu jest? Małpo, dlaczego tu jesteś? Dobra, chodźmy go złożyć. Bo widać, że nam się kolega przyda. O, proszę bardzo. Mamy znajomego w ekipie. Więc tak, kolego, wchodź tutaj. Nie wiem, gdzie to ciebie zaprowadzi. O, zaprowadzi cię to tutaj. Ale co dzięki temu ja, kolego, mogę zrobić? To jest pytanie. Za 100 punktów, bo mnie bardzo ciekawi. Co dzięki temu mogę zrobić, kolego? Pewnie po światło na pewno będę musiał pójść. To jest pewne. O, proszę bardzo, 3 z 5. A ten u góry jest chłop.
Nie wiem, pewnie tutaj, prawda? Oczywiście. Teraz co? Przesuwamy to. No to przesuwamy. Proszę bardzo. Jack Sparrow, gdzie jesteś? Tu jesteś. Zniszcz to tak, o. Co do woda wyleci. Jack Sparrow do góry. Rozumiem, Jack, że to ty będziesz z nim walczył, ja? No nie! Dlaczego? Dlaczego? Że spadł kolego. O! Na linę wszedł. Ta lina coś zrobiła. Ale śmiesznie. Hops, dobrze. A Jack na górę! Ej, no kolego! Ale nie byłem przygotowany, tak? Hu! No nie doskoczył mi. Cioch, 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 cioch. Ej, no koleż, gdzie ty idziesz? Dobra, teraz twoja kolej, przyjacielu. A wy tam walca. Hop, jestem tutaj, dzień dobry. Kolego, kolego, gdzie mi skaczesz? Gdzie mi skaczesz? Cioch, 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 cioch. Szybko, go, go. Power Rangers. Szybko, o, tutaj trzeba zniszczyć. Gdzie jest Jack, gdzie jest Jack? Chcę Jack, żeby walczył. Ho! Uniki. Ho! Skok. Ho! Ale salto robimy. Do widzenia. Ho, ho! Yeah! Jack Sparrow. Znowu wkracza do akcji. Ała! Hojo! Cioch, cioch! Kolego, nie uciekniesz mi! No i uciekł mi jednak. Cioch, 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 cioch. Ho! Hops! Ho! Ho! Cioch, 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 cioch. Decydująca walka, jak ja mam tam przejść? A, linę widzę! Yeah! Doskoczyłem. A, tam wyżej mam wejść, dobra. Tym, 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 tu, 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 tu. Poczekaj kolego, ja tylko pieniążki zabrę. I mamy prawdziwego pirata, jesteśmy piratami i zabiliśmy pirata. Znaczy, pokonaliśmy w sumie, nie zabiliśmy pirata. Co mu dajemy? Ta małpa daje nam serce. Małpa złapała klucz. Otwieramy i tam serce Davidego Jonesa i przekuwa jego serce. I spada do wody. Do wiru znaczy się bardziej. No i co jest? Okej. A teraz co? David Jones, tak jest. Kapitanem tego, mówicie. O się wydzierają. Czyli teraz to serce Wilson, Turnera jest, tak?
Yep. A teraz co? 2 na 1, tak? Tak. On jest przepłakany, idzie się powoli, tak jak to w filmie było. Chyba. No, scena też podobna. <clears throat> Tylko nie było tej świni wtedy. Okej, o moje oczy. O, jak króciutko, 18 minut tylko ten rozdział trwał. No to tak. Widzimy się w niedzielę o 10:15. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie. Zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału, bo się zbliżamy do 200 subów. I cóż, no. Widzimy się w następnych odcinkach. Piszcie komentarza. Elo, trzymaj się, cześć, na razie, bajo. A chwila, jeszcze dokończymy opowieść. I wtedy <laughs> dopiero. I będziemy się żegnać. Dwunogie miecze. Tam były. Znaczy szable bardziej. Wołają. Zachód. Szybki całus. Serce jej daje. I on płynie bardzo szybciutko, żeby zdążyć na statek. Okej. No. Pokazuję statek. O, statek został ukradziony. Ten standardowo śpi. Ej, no ale oddaj tam mój statek. Ale dostał. Ha, ha, ha. Oj, kolego, nie masz tego, przykro mi. A, go zrzucił. A to będzie becle. No i cóż. Żegnamy się. Elo.
A pirate's life for me.